Paweł Rożdestwieński, zastępca dyrektora Biura Przystanków Historia w Warszawie. Znajdujemy się na Pustyni Błędowskiej, najpiękniejszej scenografii, jaką sobie można wyobrazić, do zrobienia rekonstrukcji walk Samodzielnej Brygady Strzelców Karpackich w obronie Tobruku w 1941 roku. To właśnie w tym okresie polska brygada razem z Australijczykami i pozostałymi aliantami broniła jednego z najważniejszych portów afrykańskich do momentu oswobodzenia przez pozostałe wojska alianckie. Spotykamy się tutaj dlatego, żeby dać rekonstruktorom możliwość życia w oryginalnych, jak najbardziej zbliżonych warunkach do afrykańskich, a Pustynia Błędowska jest chyba najlepszym miejscem w Polsce, które można tego wykorzystać, bo po prostu jest tu dużo, dużo piachu, który dla rekonstruktorów stanowi naturalną scenografię i tutaj właśnie patrzę na dioramy, namioty, rekonstruktorzy tu śpią. Koncepcja Tobruku 1941 to koncepcja Biura Przystanków Historia polegająca na robieniu ożywionych przystanków historii, czyli dołożenia do tej szerokiej palety propozycji edukacyjnych Instytutu Pamięci Narodowej również elementów związanych z działalnością rekonstruktorów i rekonstrukcjami. Nigdzie indziej, nawet w muzeum, nie można zobaczyć, jak żyli żołnierze w rzeczywistych warunkach. Tutaj można zobaczyć, jak mieszkali, jak bytowali, co jedli, jak byli uzbrojeni. I myślę, że ta forma przystanków ożywionych jest jednym z ciekawszych rzeczy uzupełniających to wszystko, co możemy znaleźć w internecie, w książkach czy w muzeach.
Piotr Krukowski, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Grenadiere. Na projekcie Szlak Nadziei Tobruk 1941 moja grupa wystawia oddział Afrika Korps, zarówno piechoty zmotoryzowanej, jak i tutaj załogantów wozów bojowych, Panzer 1, Panzer 2. Sam pomysł zrodził się z miejsca, na którym jesteśmy, czyli na Pustyni Błędowskiej, największej tutaj pustyni w naszym kraju, i zrodził się właśnie taka inicjatywa, żeby uczyć żołnierzy Samodzielnej Brygady Strzelców Karpackich, zrobić taką, no, wydaje mi się, pionierską inscenizację właśnie walk w Afryce Północnej, docelowo na pustyni. Kilka takich projektów też z sukcesami było przeprowadzanych kilka lat temu, natomiast ta inscenizacja na Pustyni Błędowskiej jest pierwszą tak dużym wydarzeniem w skali kraju. Przyjechało ponad 100 rekonstruktorów z całego kraju, od gór po najdalszą ekipę ze Szczecina. Ruch rekonstrukcyjny odtwarzający formację państw osi, jak i aliantów z walk w Afryce Północnej z lat 1941-1943 bardzo prężnie tutaj zadziałał, by uczcić pamięć żołnierzy Samodzielnej Brygady Strzelców Karpackich.
Dzisiaj odbyła się rekonstrukcja bitwy o Tobruk z kampanii afrykańskiej, w której samodzielna brygada strzelców karpackich tuż obok i ramię w ramię właściwie z żołnierzami australijskimi, brytyjskimi, nowozelandzkimi, ale też Czechami i Słowakami pokonała połączone siły wojsk niemieckich i włoskich, co dowodzi, że polscy żołnierze bili się na wszystkich frontach II wojny światowej, na szlakach nadziei, w Odysei wolności, w walce o to, aby dojść do niepodległej Polski. Niestety do niej nie doszli w roku 1945, ale dziś pamiętamy o ich wielkim wkładzie i w te szlaki nadziei i już w Polskę wolną, demokratyczną, niepodległą wchodzimy także dzięki ich wysiłkowi.